Tak? Idzie. Raz, dwa, trzy, bum. Rozumiecie? Nie daję wejść nodze. Wchodzę na tą nogę, nie daję jej się wyprostować. Pod żadnym pozorem się nie cofam, pod żadnym pozorem nie schodzę w bok. Idę po prostu w linii. Raz, dwa, trzy, hop. Ręka sklejona, tak? Żeby schaby były zasłonięte i wysoko, bo nie wiemy, czy pójdzie middle, czy w ostatniej fazie partner nie wyciągnie haja, żeby nie było ałała. I od tylnej ręki jest kontra, tylnia na tylnię. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i co znowuż? Tak jest. To jest na nogę tylną. Teraz patrzcie, jeżeli jest noga przednia, tu nie mogę wejść w linię, bo noga przednia ma bardzo krótką drogę. I teraz partner może kopnąć po prostu z odchylenia. Raz, dwa, trzy, jak wejdziecie w linii, to się nadziejecie. Tak? Dlatego tu musimy lekko zejść w skos. Nie w bok, tylko w skos, tak? Trzy od tylnej. Raz, dwa, ale dość kumpel. Dystans, dystans, no. Raz, dwa, trzy i teraz patrz. Idzie noga. Hop, a ja idę w skos. No kop nogą. Hop, ale middle, kurwa, kumpel. To jeszcze raz, trzy od tylnej. Raz, dwa, trzy. Hop, middle. Chcesz w ryja? Trzy od tylnej. Raz, dwa, trzy. Hop. I wchodzę po skosie z ciosem sierpowym, tak? Na tyle musicie sobie sami już wytegować, żeby hop, zejść od razu z ciosem. Skracacie dystans, dlatego ten cios prosty tu nie będzie miał takiej jakiejś wymowy, tak? Schodzimy z ciosem sierpowym, bij middle. Hop, schodzę, cyk, bam, bam i znów wrócimy. Ok? Mańkut i na mańkuta, bo są mańkuci. Jest dokładnie to samo. Idzie noga tylnia, to wchodzę w linii, ale z ręką przednią, tak? A jeżeli kopię noga przednia, to robię zakrok i biję. Ok? Pracujemy.